Porwania rodzicielskie. Mediacja jest istotnym narzędziem w rozwiązywaniu konfliktów, zarówno w sferze prywatnej, jak i zawodowej. Jako mediatorzy, nasza wiedza na temat różnych zagadnień i wydarzeń jest kluczowa dla skutecznego prowadzenia procesu mediacji. Porwania rodzicielskie. Porwania rodzicielskie to sytuacje, w których jeden z rodziców nielegalnie zabiera dziecko lub dzieci bez zgody drugiego rodzica lub bez uprzedniego orzeczenia sądowego. Jest to poważne naruszenie praw rodzicielskich i może prowadzić do poważnych konsekwencji dla wszystkich zaangażowanych stron, w tym dla samych dzieci. Mediatorzy powinni być świadomi istnienia porwań rodzicielskich i ich wpływu na proces mediacji w przypadku konfliktów rodzinnych. Children Alert. Children Alert to system ostrzegania przed zaginięciem dzieci, który został wprowadzony w celu szybkiego reagowania w przypadku zaginięcia lub podejrzenia porwania dziecka. Mediatorzy powinni być dobrze poinformowani na temat istnienia takiego systemu oraz wiedzieć, jakie działania podjąć w przypadku, gdy w trakcie mediacji zostanie zgłoszone zaginięcie dziecka. W takiej sytuacji należy niezwłocznie skontaktować się z odpowiednimi służbami i podjąć działania mające na celu zapewnienie bezpieczeństwa i odnalezienie zaginionego dziecka. Wiedza na temat porwań rodzicielskich jest niezwykle istotna dla mediatorów. W przypadku konfliktów rodzinnych, w których istnieje ryzyko porwania dziecka, mediatorzy powinni być w stanie rozpoznać te zagrożenia i podjąć odpowiednie działania, aby zapewnić bezpieczeństwo dzieciom i ich rodzinom. Znajomość systemu ostrzegania przed zaginięciem dzieci, jakim jest Children Alert, umożliwia mediatorom szybką reakcję w przypadku zaginięcia dziecka w trakcie mediacji. Dzięki temu mogą skontaktować się z odpowiednimi służbami, co może przyczynić się do szybkiego odnalezienia zaginionego dziecka. Porwania rodzicielskie mają poważne konsekwencje dla wszystkich zaangażowanych stron, w szczególności dla dzieci. Oto kilka głównych skutków porwań rodzicielskich. Trauma emocjonalna.
Porwanie rodzicielskie jest traumatycznym doświadczeniem dla dzieci. Nagłe rozdzielenie od jednego z rodziców, często bez wyraźnego wyjaśnienia, może prowadzić do silnego stresu emocjonalnego, lęku i poczucia bezpieczeństwa. Dzieci mogą odczuwać głębokie poczucie straty i niepewności co do przyszłości. Zakłócenie więzi rodzinnych. Porwanie rodzicielskie powoduje zakłócenie więzi między dzieckiem a porwanym rodzicem oraz między dzieckiem a pozostającym rodzicem. Dzieci często są zmuszane do zmiany środowiska, szkoły i przyjaciół, co może prowadzić do utraty stabilności i utrudniać utrzymanie zdrowych więzi rodzinnych. Problemy emocjonalne i społeczne. Dzieci dotknięte porwaniem rodzicielskim mogą doświadczać problemów emocjonalnych, takich jak depresja, lęk, złość i poczucie osamotnienia. Mogą również mieć trudności w nawiązywaniu i utrzymaniu zdrowych relacji społecznych z rówieśnikami i innymi członkami rodziny. Pogorszenie funkcjonowania szkolnego. Porwanie rodzicielskie może prowadzić do pogorszenia funkcjonowania szkolnego u dzieci. Zmiana środowiska szkolnego, trudności emocjonalne i utrata stabilności mogą wpływać na wyniki nauki, koncentrację i ogólną zdolność do przystosowania się do szkolnej rutyny. Długoterminowe konsekwencje psychologiczne. Porwanie rodzicielskie może mieć długoterminowe konsekwencje psychologiczne dla dzieci. Mogą doświadczać trudności emocjonalnych, takich jak niskie poczucie własnej wartości, trudności w nawiązywaniu zdrowych relacji i problemy z zaufaniem. Te trudności mogą wpływać na ich życie dorosłe i zdolność do tworzenia zdrowych relacji. Dokładniej rzecz biorąc, Children Alert, inaczej znany jako Alert dla dzieci, jest to specjalny system ostrzegawczy, który ma na celu ochronę najmłodszych członków społeczeństwa w sytuacjach zagrożenia. Jest to program, który został stworzony w celu szybkiego i skutecznego powiadamiania rodziców, opiekunów i służb ratunkowych o zaginięciu lub niebezpieczeństwie związanym z dzieckiem. Alert dla dzieci został wprowadzony w celu zwiększenia bezpieczeństwa dzieci i zminimalizowania ryzyka ich zaginięcia lub narażenia na niebezpieczeństwo. System ten działa na zasadzie natychmiastowego powiadamiania odpowiednich służb i społeczności lokalnej o zagrożeniu, co pozwala na szybką reakcję i działania mające na celu odnalezienie dziecka. W momencie zaginięcia lub niebezpieczeństwa związanego z dzieckiem, rodzic lub opiekun zgłasza sytuację odpowiednim służbom. Następnie włączany jest mechanizm alertu dla dzieci, który powiadamia społeczność lokalną, media oraz inne instytucje o zagrożeniu.
Alert dla dzieci może obejmować różne formy, takie jak powiadomienia na stronach internetowych, mediach społecznościowych, telewizji czy radiu. Celem tych powiadomień jest dotarcie do jak największej liczby osób, które mogą pomóc w odnalezieniu zaginionego dziecka. Children Alert to niezwykle ważne narzędzie, które przyczynia się do zwiększenia bezpieczeństwa najmłodszych członków społeczeństwa. Dzięki temu systemowi rodzice i opiekunowie mają szybki dostęp do informacji o zaginięciu lub niebezpieczeństwie związanym z ich dzieckiem, co pozwala im na natychmiastowe działania mające na celu odnalezienie i ochronę dziecka. System ten ma również duże znaczenie dla społeczności lokalnej, ponieważ umożliwia szybką reakcję i mobilizację w celu wsparcia poszukiwań. Children Alert jest przykładem skutecznego wykorzystania technologii w celu ochrony najmłodszych członków społeczeństwa. Jest to nie tylko narzędzie, ale również świadectwo troski i zaangażowania społeczeństwa w ochronę dzieci. Dzięki niemu możemy wspólnie pracować nad zapewnieniem bezpiecznego środowiska dla dzieci. Children Alert jest niezwykle cennym narzędziem, które pomaga w ochronie dzieci w sytuacjach zagrożenia. Dzięki temu systemowi rodzice, opiekunowie i społeczność lokalna mogą działać szybko i skutecznie w przypadku zaginięcia lub niebezpieczeństwa związanego z dzieckiem. Wprowadzenie alertu dla dzieci to ważny krok w kierunku zwiększenia bezpieczeństwa najmłodszych członków społeczeństwa i powinien być kontynuowany i rozwijany w celu zapewnienia ochrony wszystkim dzieciom. Children Alert przyczynia się do zwiększenia bezpieczeństwa najmłodszych członków społeczeństwa na kilka sposobów. Szybkie powiadomienie. Alert dla dzieci umożliwia natychmiastowe powiadomienie rodziców, opiekunów i służb ratunkowych o zaginięciu lub niebezpieczeństwie związanym z dzieckiem. Dzięki temu systemowi rodzice mogą szybko zareagować i podjąć działania w celu odnalezienia dziecka. Natychmiastowe powiadomienie pozwala na szybką reakcję i minimalizuje czas, który upływa między zaginięciem a podjęciem działań. Mobilizacja społeczności lokalnej. Alert dla dzieci nie tylko informuje rodziców i opiekunów, ale również angażuje społeczność lokalną w poszukiwanie zaginionego dziecka. Powiadomienia o zagrożeniu są rozsyłane do mediów, instytucji i innych mieszkańców, którzy mogą pomóc w odnalezieniu dziecka. To mobilizuje społeczność do współpracy i wsparcia w poszukiwaniach. Szerokie dotarcie. Powiadomienia o zagrożeniu są rozsyłane na różne platformy, takie jak strony internetowe, media społecznościowe, telewizja i radio.
Dzięki temu systemowi informacje o zaginięciu lub niebezpieczeństwie związanym z dzieckiem są szeroko dostępne i docierają do jak największej liczby osób. To zwiększa szanse na odnalezienie dziecka, ponieważ im więcej osób jest świadomych sytuacji, tym większa jest szansa na pomoc w poszukiwaniach. Współpraca służb ratunkowych. Alert dla dzieci umożliwia skuteczną współpracę między rodzicami, opiekunami a służbami ratunkowymi. Służby te otrzymują natychmiastowe powiadomienie o zaginięciu lub niebezpieczeństwie związanym z dzieckiem i mogą podjąć odpowiednie działania w celu odnalezienia i ochrony dziecka. Współpraca ta jest kluczowa dla skutecznego działania w sytuacjach zagrożenia. Świadomość społeczna. Alert dla dzieci przyczynia się również do zwiększenia świadomości społecznej na temat zagrożeń związanych z dziećmi. Wprowadzenie tego systemu informuje społeczeństwo o istniejących zagrożeniach i sposobach, w jakie można pomóc w ochronie najmłodszych członków społeczeństwa. To zwiększa ogólną świadomość społeczną na temat ważności bezpieczeństwa dzieci i mobilizuje do podejmowania działań w celu ich ochrony. Children Alert jest zatem niezwykle ważnym narzędziem, które przyczynia się do zwiększenia bezpieczeństwa najmłodszych członków społeczeństwa. Dzięki szybkiemu powiadamianiu, mobilizacji społeczności lokalnej i skutecznej współpracy służb ratunkowych, ten system umożliwia natychmiastowe działania w przypadku zaginięcia lub niebezpieczeństwa związanego z dzieckiem. To nie tylko chroni dzieci, ale również podnosi świadomość społeczną na temat ich bezpieczeństwa. Mobilizacja społeczności lokalnej w przypadku zaginięcia dziecka przynosi wiele korzyści, szerokie poszukiwania. Zaangażowanie społeczności lokalnej oznacza, że więcej osób jest zaangażowanych w poszukiwania zaginionego dziecka. To zwiększa szanse na odnalezienie dziecka, ponieważ im więcej osób szuka, tym większa jest szansa, że zostanie znalezione. Społeczność lokalna może przeszukiwać okoliczne obszary, rozmawiać z sąsiadami, udostępniać informacje na mediach społecznościowych i w inny sposób wspierać rodziców i służby ratunkowe w poszukiwaniach. Szybka reakcja. Mobilizacja społeczności lokalnej umożliwia natychmiastową reakcję na zaginięcie dziecka. Informacje o zagrożeniu są rozsyłane do mieszkańców i instytucji lokalnych, które mogą podjąć działania w celu odnalezienia dziecka. Dzięki temu systemowi czas pomiędzy zaginięciem a podjęciem działań jest minimalizowany, co jest kluczowe w sytuacjach zagrożenia. Wsparcie emocjonalne. Mobilizacja społeczności lokalnej nie tylko pomaga w poszukiwaniach, ale również zapewnia wsparcie emocjonalne dla rodzin dotkniętych zaginięciem dziecka.
Społeczność może okazać swoje wsparcie, współczucie i solidarność, co może być niezwykle pomocne dla rodziców i innych bliskich osób. Wsparcie emocjonalne może pomóc w utrzymaniu nadziei i siły do działania w trudnym czasie. Zwiększenie świadomości. Mobilizacja społeczności lokalnej w przypadku zaginięcia dziecka prowadzi do zwiększenia świadomości społecznej na temat zagrożeń związanych z dziećmi. Informacje o zaginięciu są rozsyłane do mediów lokalnych, co powoduje, że więcej osób dowiaduje się o istniejącym zagrożeniu. Child Alert jest systemem, który funkcjonuje głównie w Europie. Jest to system alarmowy, który zostaje aktywowany w przypadku zaginięcia dziecka. Informacje o zaginięciu dziecka są przekazywane przez organy ścigania na różne platformy, takie jak telewizja, radio, media społecznościowe, strony internetowe i tak dalej. Wszystkie te źródła informują społeczność o zaginięciu i udostępniają szczegółowe informacje na temat dziecka, takie jak jego opis, zdjęcia, miejsce zaginięcia i tak dalej. Społeczność jest zachęcana do zgłaszania wszelkich informacji, które mogą pomóc w odnalezieniu dziecka. Child Alert ma na celu zwiększenie szans na odnalezienie zaginionego dziecka poprzez zaangażowanie społeczności w poszukiwania. Child Alert został wprowadzony w niektórych krajach europejskich, takich jak Holandia, Belgia, Luksemburg i Słowacja. System ten opiera się na współpracy między policją, mediów a społecznością. Gdy zgłoszone jest zaginięcie dziecka, policja weryfikuje sytuację i jeśli stwierdza, że zaginięcie jest poważne i istnieje ryzyko dla życia dziecka, uruchamia Child Alert. W ramach Child Alert szczegółowe informacje o dziecku, takie jak opis, zdjęcia, miejsce zaginięcia, są przekazywane mediom i szeroko rozpowszechniane, aby dotrzeć do jak największej liczby osób. Społeczność jest również zachęcana do zgłaszania wszelkich informacji, które mogą pomóc w odnalezieniu dziecka. System ten działa w czasie rzeczywistym i ma na celu natychmiastowe zaangażowanie społeczności w poszukiwania. Uprowadzenie rodzicielskie jest nielegalne i narusza prawa rodzica lub opiekuna prawnego. W przypadku takiej sytuacji rodzic lub opiekun, którego dziecko zostało porwane, może podjąć działania prawne, takie jak złożenie doniesienia na policję, skierowanie sprawy do sądu rodzinnego, uzyskanie nakazu sądowego lub współpracę z organami ścigania w celu odnalezienia i odzyskania dziecka. Ważne jest, aby zwracać uwagę na wszelkie nieprawidłowości, podejrzane zachowanie lub sygnały wskazujące na możliwość uprowadzenia rodzicielskiego.
W przypadku podejrzeń lub obaw, należy jak najszybciej skonsultować się z odpowiednimi władzami lub specjalistami do spraw prawa rodzinnego, aby uzyskać pomoc i wsparcie w takiej sytuacji. Ważne jest, aby mediator wielokulturowy miał doświadczenie w międzynarodowych sprawach rodzinnych i był świadomy różnych aspektów kulturowych, które mogą wpływać na proces mediacyjny. W przypadku spraw międzynarodowego uprowadzenia rodzicielskiego, warto skonsultować się z prawnikiem specjalizującym się w tej dziedzinie, aby znaleźć mediatora wielokulturowego o odpowiednich umiejętnościach i doświadczeniu. Wnioskiem jest, że w przypadku międzynarodowego uprowadzenia rodzicielskiego, mediator wielokulturowy powinien być wrażliwy na różnice kulturowe i unikać wprowadzania stereotypów. Działa to na korzyść wszystkich stron, tworząc atmosferę szacunku, zrozumienia i skuteczności mediacyjnej. Warto podkreślić, że każde porwanie rodzicielskie jest unikalne i konsekwencje mogą się różnić w zależności od indywidualnych okoliczności. Jednak ogólnie rzecz biorąc, porwanie rodzicielskie jest traumatycznym i szkodliwym doświadczeniem dla dzieci i ich rodzin.